Cześć Konrad.
Mirku, cześć, dzień dobry.
Dzisiaj chciałem z Tobą porozmawiać o obsłudze klienta, w szczególności o standardach klienta, bo wiesz, kiedy masz małą firmę i niedużo klientów, no to większość z nich sam to obsługujesz i tą jakość obsługi klienta jesteś w stanie ogarnąć na taki chłopski rozum.
Mhm.
Natomiast widzę, że gdy w firmie przybywa pracowników, klientów, rodzajów spraw, to ważne jest uporządkowanie tej obsługi klienta. Co mam na myśli? Doprecyzowanie sposobu obsługi, jak ona ma przebiegać, co mówimy do klienta, jak do niego piszemy, jakie informacje zawieramy w podpisach w mailu, jaki gwarantujemy czas obsługi, czas pierwszej odpowiedzi na maila czy na telefon, czy czas całkowitego rozwiązywania jakiegoś jego problemu i tak dalej.
Mhm.
Co ty myślisz?
Hmm. No w zasadzie dotknąłeś większości sprawy już. <laughs> Ja powiem tak, jak pracuję z handlowcami, to najczęściej w kryteriach tych, które dotyczą obsługi klienta, pojawia się jakość, pojawia się cena. Dobry parametr, dobry stosunek jakości do ceny i odwrotnie. I ja to bardzo oczywiście szanuję, uznaję. Z drugiej strony podchodzę do tego w ten sposób. Jeżeli twoja firma na rynku istnieje od wielu lat, jeżeli masz grono zadeklarowanych klientów, jeżeli się rozwijasz, jeżeli rosną twoje przychody, rośnie geografia dostawy twoich produktów i usług, to znaczy, że i jakość, i cena są dobre. I jakość, i cena są dobre. A poruszasz się na rynku konkurencyjnym i to bardzo konkurencyjnym najczęściej. W związku z tym produkty, usługi twoich konkurentów są również na dobrym poziomie i jakościowym, i cenowym. I tak naprawdę klient, twój klient ma do wyboru usługi i produkty o bardzo, bardzo do siebie podobnych cechach. Są to bardzo zbliżone do siebie dostawy. I pytanie pojawia się takie, co oznacza i według jakich kryteriów klient ma podjąć decyzję, że będzie chciał współpracować z tobą. W moim głębokim przekonaniu dziś o tym nie decyduje w pierwszej kolejności produkt czy usługa. Może usługa bardziej. Może usługa bardziej. W pierwszej kolejności decyduje to, w jaki sposób z klientem się komunikujesz, w jaki sposób się z klientem łączysz, jak z nim rozmawiasz, jak go obsługujesz, jak reagujesz na jego zapytania, w jaki sposób dostarczasz mu informacje o swoich produktach, usługach, jak go obsługujesz w całym procesie kontaktu.
Zahacza to mocno o kulturę organizacyjną, a elementem tej kultury organizacyjnej, kultury zarządzania jest też kultura sprzedaży i budowania relacji z klientami. I tu się pojawiają te pojęcia, o których mówiłeś, obsługa klienta, standardy obsługi, profesjonalizm w tej obsłudze, pojawiają się etapy, pojawiają się elementy budowania relacji z klientem. I twoją rolą jest wyróżnić się na tym tle, być niekoniecznie lepszym, ale na pewno być innym. Jeśli przy okazji jesteś w tej obsłudze lepszy, no to tym lepiej. To dobrze. Klient patrzy na to, w jaki sposób do niego podchodzisz, w jaki sposób z nim rozmawiasz i go obsługujesz. I teraz tak, słusznie zauważyłeś, jeśli tych klientów jest niewielu, no to łatwo mieć wiele informacji w głowie zapisanych gdzieś na boku, łatwo sobie z nimi poradzić. Natomiast jeśli tych klientów przybywa, jeśli ich przybywa znacznie, jeśli tych kontaktów jest dużo, jest z tym coraz, coraz trudniej. No i pojawiają się rzecz jasna narzędzia IT, które umożliwiają nam taką profesjonalną obsługę klienta, pomagają nam budować relacje, pomagają nam utrzymywać te relacje, włączają pewne metody obsługi klienta do naszego działania. Te programy zbiorczą nazwę, te narzędzia IT noszą, one się nazywają CRM-ami. I teraz tak, zwłaszcza wobec tych klientów, z którymi współpracujemy najczęściej, którzy są dla nas kluczowymi klientami, warto wprowadzić pewne standardy, warto w ogóle prowadzić pewne standardy obsługi klienta dla różnych grup klientów. Opisać to, o czym mówiłeś, Mirku, już na początku, w jaki sposób reagujemy, po jakim czasie, kiedy do takiego klienta dzwonić. Wyobraźmy sobie, że to są ludzie, którzy na przykład nie lubią, kiedy się z nimi porusza różne tematy w poniedziałki. Poniedziałki są często w firmach dniami takimi bardzo roboczymi, wewnętrznymi. To mogą być ludzie, którzy ukierunkowują nasze telefony, nasze kontakty do specyficznych działów, do pewnych działów w firmie. Warto te informacje notować, warto te informacje bezwzględnie do systemu CRM wpisywać. Można się spytać jeszcze dlaczego. Ano dlatego, żeby z jednej strony o tych informacjach, o tych standardach pojęcie mieli wszyscy pracownicy w firmie, bo nie wiadomo, kto się będzie z klientem kontaktował w danej konkretnej sytuacji, ale z drugiej strony, żeby te informacje w firmie zostały, żeby te informacje w firmie zostały i nie odeszły przypadkiem z odchodzącym od nas pracownikiem. Z moich doświadczeń wynika jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Klient sobie bardzo ceni, jeżeli kontaktuje się z firmie z jedną konkretną osobą. I warto taką osobę ustawić w CRM jako osobę kontaktową. Oczywiście przy dużych klientach to mogą być różne osoby, bo jedna osoba się kontaktuje z klientem na poziomie handlowym, jeszcze inna na poziomie dostawy czy też spraw technicznych, jeszcze inna w sprawach reklamacji, jeszcze inna być może w różnych sprawach organizacyjnych i większych projektów. Ale jeżeli tak jest, to właśnie na te poszczególne obszary aktywności firmy powinna być jedna osoba w systemie CRM w ramach standardów obsługi ustawiona.
Wspomniałeś o tym wpisywaniu do CRM różnych rzeczy. Tutaj troszeczkę przyszła mi do głowy przewaga systemów CRM, które są zintegrowane z pocztą e-mail.
Aha.
Widzę to na przykład u siebie, że kiedy piszę maila, to jest on automatycznie przypisywany do klienta i do sprawy i nie muszę robić ręcznie notatki, co pisałem do tego klienta w CRM-ie, bo ten mail jest po prostu w tym CRM-ie. Dzięki temu odpada mnóstwo pracy. Inaczej masz dylemat, bo albo musisz zdublować pracę, czyli wysłać maila, a następnie dodać notatkę, co w tym mailu napisałeś, no albo godzić się, ja to nazywam na tak zwane wyspy informacji, czyli informacje w CRM-ie to jedno, a to, co masz w mailu, to drugie.
Tak. Fakt. Wtedy się pojawia bardzo często rozdźwięk między tym, co jest w CRM-ie, a tym, co jest w może nie prywatnej, ale indywidualnej korespondencji pomiędzy pracownikiem a klientem.
Druga rzecz.
Stąd jest tak istotne to, aby karmić, w cudzysłowie, CRM-a wszystkimi informacjami, które są istotne i rzeczywiście dostosować ten standard obsługi klienta do tegoż klienta oczekiwań. Pamiętajmy, że klienci mają bardzo różne oczekiwania i na co ja bym zwrócił uwagę, to na to, aby dostarczać klientowi dokładnie to, czego chce, badać jego oczekiwania i dostarczać ten poziom dostawy, ten poziom produktu, usługi, jaki jest przez klienta oczekiwany. Zmierzam tu ku temu, aby raczej nie przyzwyczajać klienta do zachowań pozastandardowych. Większość z nas, większość, bo nie wszyscy, ale większość z nas ceni sobie i przewidywalność, i ceni sobie konsekwencje. W związku z tym, jeżeli jakiś standard wykuliśmy we współpracy z klientem, to według tego standardu się poruszajmy. Klient na pewno za to nas doceni.
Dziękuję, Konrad, za dzisiaj.
Mirku, także dziękuję, do zobaczenia.
Hej.